Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w pierwszym dniu. Hmm. Tak wygląda pierwszy dzień. Hmm. Siniaków ciąg dalszy. Czoło, no powiem Wam, że jak patrzę w lusterko, w lusterku nie mam w ogóle tutaj podkładu na sobie, to jest tylko krem, no to troszeczkę jest różnica już. Natomiast zauważyłam, że właśnie nie marszczę tego czoła, tak nie podnoszę do góry. No usta, no to jak widać na załączonym obrazku, dalej opuchnięte, dalej zasiniaczone, pełne krwiaczków. Jadę do pracy, Boże. E... Zobaczymy, jak jutrzejszy dzień będzie wyglądał. Później Wam opowiem, jak w ogóle nocka minęła, bo też z nocką to było różnie. Mm, ale to później, bo spóźnię się zaraz do pracy, więc odezwę się do Was chyba w aucie. Cześć kochani, witam Was po pracy. Ale ubrałam się za gorąco. Zaraz to chyba będę musiała zdjąć to moje futro, bo jest za gorąco. Huh, pokazuje osiemnaście stopni. No i spokojnie jest z trzydzieści w samochodzie. No właśnie, dlaczego, Karolciu, sobie nie włączysz klimatyzacji? Myśl logicznie. Słuchajcie, chciałam Wam w ogóle opowiedzieć o moim pierwszym dniu po powrocie do pracy z powiększonymi ustami. Tak w ogóle wyglądają po całym dniu. Jeszcze opuchlizna nie zeszła, jeszcze nie zeszły siniaki, ani te za-, zaczerwienienia, te krwiaczki się niestety nie wchłonęły. Więc wygląda to jeszcze jak wygląda. Ale no powiem Wam, że wcale mnie źle dziewczyny nie przyjęły. Mówią, że ładnie to wygląda, a jeszcze jak to, jak zejdzie opuchlizna, to już w ogóle będzie to ładnie wyglądało. Więc słuchajcie, zaczynam się już pomału, pomału jakby no już tak troszeczkę przyzwyczajać, aczkolwiek jak patrzę w lustro, no to mam ochotę po prostu, wiecie, no coś zrobić, żeby już tych krwiaków chociaż nie było. Mm, krwiaków i tych siniaków, bo to widać bardzo. Natomiast wydaje mi się, że troszeczkę już się zmniejszają, aczkolwiek piszecie, że one się zmniejszą o połowę, bo tak zawsze jest za pierwszym razem, że jednak ten kwas się szybko wchłania i myślę, że tak też będzie w moim przypadku. Tym bardziej chyba przy chorobach tarczycy to nie wiem, nie jestem pewna, ale gdzieś czytałam, że właśnie on się szybciej wchłania chyba ten, ten kwas. Nie wiem. No, ale tak czy siak, no czekamy, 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 bo to jeszcze nie jest ten czas, żeby oceniać. Na razie mamy pierwszy dzień, no taki pełen jeden dzień, bo tak naprawdę, no cóż, dopiero noc minęła. W ogóle miałam Wam o tej nocce opowiedzieć. Słuchajcie, nie mogłam spać w ogóle na, y, tak na płasko, więc sobie podłożyłam poduszkę, jedną i drugą i po prostu spałam, spałam praktycznie na siedząco. Więc możecie się domyślić, jak, jak się wyspałam, czy się w ogóle wyspałam. No, noc była tragiczna, nie mogłam się w-, nie mogłam w ogóle usnąć. Co zasnęłam, to się obudziłam, bo mi było niewygodnie, bo mnie kark bolał, no ale nie można było na płasko spać, więc ta pierwsza noc była tragiczna.
No ale dzisiaj to już bez przesady, już normalnie śpię. Zresztą powiem Wam co, jakie rewelacje, słuchajcie. Ja Wam pokażę w domu, ale jak dzisiaj patrzę, bo ja nie mam generalnie na czole w ogóle żadnego podkładu, nic nie mam, nie? Sam krem. I dzisiaj patrzyłam w lustro, tam w lusterko w pracy, w łazience i słuchajcie, nie mam w ogóle zmarszczki, zmarszczek na czole, one się wchłaniają faktycznie, znaczy wchłaniają, wchłaniają się, one się wygładzają faktycznie. Ja się tak bałam wczoraj, mówię, kurde, zrobiłam ten botoks, efektu nie widzę, myślałam, że to będzie taki natychmiastowy efekt, a tu kurczę, powiem Wam, że dzisiaj jest pierwszy dzień i już mi się fajnie y, wygładziły, a pełen efekt będziemy widzieć po czternastu dniach. Więc no, jestem zachwycona. Jeżeli któraś by się z Was w ogóle zastanawiała nad botoksem, to się dziewczyny nie zastanawiajcie, bo bólu nie ma praktycznie żadnego. Naprawdę, to tak jakbyście pobierały sobie krew. Bólu nie ma żadnego, a efekt, no to jest dopiero efekt. Nie żadne dermapeny, nie żadne kurde yy, retinole, chociaż retinol ogólnie działa fajnie, no bo przeciwzmarszczkowo i, i fajnie działa na, na, na cerę, ale no nie wygładzi wam, wam takich statycznych już zmarszczek, ja już mam te statyczne. Yy, I, i super, botoks je wygładził w jeden dzień, a widzicie, tutaj człowiek mm, tak długo narzekał i tyle, tyle już mówiłam Wam czasu, że, że mnie wkurzają te zmarszczki. No i w końcu co? Poszłam, zrobiłam i jestem bardzo zadowolona i nie żałuję, więc jeżeli się, jeżeli się chcecie zdecydować i myślicie nad tym botoksem, boicie się, to się nie ma czego bać. Decydujcie się, bo naprawdę super sprawa, bezbolesny, a efekty, może teraz nawet będziecie widzieć pod światło tutaj, pod słońce, że efekty są naprawdę fajne. Jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. A tak to bym się męczyła tym retinolem, bym się męczyła, nie wiem, jakimiś dermapenami, ujami, mujami, dzikimi wężami. A tak to sobie zrobiłam botoks i, i efekt jest od razu. No. Dobra, słuchajcie. Mm, Karolciu szybko, bo jedzie. No, także co? A to, no to proszę bardzo, no chodź, wjedź mi na tyłek, no. No, proszę. E, no, dobra, to jadę do domu, słuchajcie. Dzisiaj nie muszę nigdzie wyjeżdżać, więc cieszę się bardzo, bo wczoraj mieliśmy dzień uff, Kielce, później zakupy, Oliwierka koszykówka, no dużo było jeżdżenia, wiecie, do rodziców też pojechałam. I tak cały czas z domu gdzieś się wychodziło, jeździło i na dupie się nie siadło, więc dzisiaj nie muszę nic robić, zakupy mam zrobione, wszystko ogarnięte, dzisiaj żadnej dzieci nie ma żadnych zajęć.
Więc możemy sobie usiąść i odpocząć, jak człowiek cywilizowany po pracy. <laughs> No, także planu nie ma, siedzenie i odpoczywanie. No wiadomo, jakieś tam małe pranko się zrobi, małe sprzątanko się zrobi, no i pewnie obiad na jutro, czy nie pewnie, ale obiad się zrobi na jutro. E, ale to takie wiecie, no to, to normalne, to i tak robię na co dzień, ale chodzi mi o to, że nie trzeba nigdzie wyjeżdżać z domu, że nigdzie nie muszę chodzić, nigdzie nie muszę jechać, po prostu sobie siedzę w domku. No. Dobra, kochani, to tyle. To co? E, widzimy się w domu. Jeszcze pewnie coś nagram, bo będę też nagrywać jutro. Pokażę Wam jutrzejszy dzień. W czwartek w ogóle, ale ja, ja mam, mam zebranie w szkole u dzieci. Jest. Ciekawe, czy do czwartku mi chociaż trochę zejdą te siniaki, no mam nadzieję. Tutaj najbardziej mam, te, po tej stronie lewej mam najbardziej te siniaki. E, to czy siniaki, krwiaki. Ale smaruję cały czas systematycznie tą arnikową maścią. No i mam nadzieję, że pomoże. Dobra, to tyle. To jeszcze się do Was odezwę z domu, a ogólnie tego vloga skończymy dopiero w... Jutro jest środa. W czwartek. W czwartek, bo tak, dzisiaj puściłam, to jest wtorek. Dzisiaj film się ukazał na kanale, to będzie środa, w piątek się pokaże film następny, więc w czwartek skończymy vloga, więc dzisiaj jest wtorek, pierwszy dzień, środa będzie drugi dzień i czwartek będzie trzeci dzień od powiększenia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jutro i pojutrze.
Dzień drugi. Mamy środę. Mm. No, nadal siniaki. Tutaj to już w ogóle krwiaki takie, że masakra. Tu i tu. Tu mi się trochę goi ten środek. I ta dolna warga. Ale siniaki to nawet wyszły poza wargi. Widzicie? O. <laughs> No. Także tak wyglądają usta drugiego dnia. Mamy środę. Ale mam tutaj siniaczki, widzicie? Tutaj nawet. Jezu, strasznie. No ale już mniejsze są, w sensie no troszeczkę zmalały i też y, są mniejsze siniaki. Są teraz krwiaki tylko zostały, a już nie jest takie zasiniaczone. Siniaczki to są tutaj gdzieś. Mm. A tak to są krwiaczki, więc mam nadzieję, że one się wchłoną. E, właśnie obejrzałam uwagę. Ogólnie to powiem Wam, że ja nie oglądam telewizji. <clears throat> W ogóle nie oglądam telewizji. Dla mnie telewizja mogłaby nie istnieć. Ale widziałam, że dzisiaj w pracy jak byłam, to widziałam na Facebooku, że od samego rana koparki przekopywały tą działkę właśnie tam.
w związku z Beatą Klimek i musiałam obejrzeć, żeby zobaczyć właśnie, czy będzie jakiś przełom w sprawie, ale niestety nie. No i jutro kopią dalej, więc zobaczymy, bo to bardzo duża działka jest i to nie jest tak, że o w jeden dzień przekopią i już, więc jutro dalej będą pracować, no i zobaczymy. No, powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa tej całej y, sprawy, jak ona się zakończy. Tak samo jeżeli chodzi o ten wariograf, że został poddany temu badaniu w sumie z własnej woli, ten Jan, i ale wariograf zareagował y, no dosyć tak y, gwał, nie gwałtownie, ale no tak znacząco, nie? Na, na jego odpowiedzi, więc też jestem ciekawa w ogóle, kiedy poznamy i czy w ogóle poznamy odpowiedzi na pytania, dlatego że no to on tak naprawdę już będzie decydował, czy, czy jakby powie publicznie o tym, o tych wynikach tego wariografu, czy nie, czy się podzieli tymi wynikami. No ale powiem Wam, że bardzo jestem no, ciekawa, jak w ogóle ta sprawa się zakończy. Co Wy w ogóle o tym myślicie, powiedzcie, bo ja to mam takie różne mam myśli, powiem Wam. Różne, różne. I nie wiem tak naprawdę, co o tym wszystkim sądzić. No zobaczymy, bardzo jestem ciekawa, jak się zakończą te poszukiwania, czy w ogóle coś dadzą, czy nie, no zobaczymy. Ja idę, słuchajcie, teraz wziąć prysznic. Umyłam sobie włosy, nałożyłam sobie odżywkę i idę właśnie wziąć prysznic i gotować krupnik. Byłam w Dino kupić sobie skrzydełka z kurczaka, kupiłam sobie fileta z kurczaka też, bo był potrzebny, była potrzebna do tego przepisu na krupnik. No i będę robić właśnie z Thermomixa, a tak to robiłam łosośka. <laughs> Standardowo robiłam łososia z ziemniakami, z groszkiem. To jest takie nasze naprawdę ulubione, bardzo szybkie danie. No a jutro właśnie zupka, więc jutro wjeżdża krupnik. No i idę gotować, czekam aż mi się właśnie umyje wszystko w zmywarce. Jak widzicie, pranko wisi, więc też będę miała trochę roboty, bo będę musiała no, pozbierać co tam wyschło. I kładę się do łóżka. No, ale najpierw idę się wykąpać, trochę się zrelaksuję też podczas kąpieli, bo powiem Wam, że dzisiaj jak wróciłam z pracy, nie wiem czy Wam mówiłam czy nie, chyba nie, nie mówiłam. E, wróciłam o szesnastej i praktycznie od razu mm, jak wróciłam, to zawiozłam Oliwierka na koszykówkę. Nawet nie wchodziłam do domu, po prostu on wyszedł, zawiozłam go na koszykówkę, wróciłam do domu, wzięłam się za gotowanie, za sprzątanie e, i tak naprawdę od razu musiałam, a rozpaliłam w piecu i pojechałam po Oliwierka. Wróciłam i dopiero zjadłam obiad, więc obiad zjadłam o osiemnastej trzydzieści. No, a jadłam w pracy o godzinie chyba trzynastej twarożek z Z masłem orzechowym, z orzechami, z dżemem. Taką po prostu sobie zrobiłam dzisiaj, takie jedzenie sobie zrobiłam dzisiaj do pracy. Przedwczoraj była sałatka grecka, wczoraj była sałatka grecka, dzisiaj był twaróg. No i, i co? I, i tak długo, powiem Wam, nic nie jadłam, że masakra, więc dzisiaj obiad to zjadam na kolację. I cały czas jeżdżę, cały czas coś robię, jak zwykle. Wczoraj tylko taki dzień miałam, że faktycznie nic nie robiłam, tylko w domu sobie siedziałam, a dzisiaj no to po prostu wszystko na wariackich papierach. A, zamówiłam odkurzacz. Zamówiłam odkurzacz, słuchajcie, bezworkowy, bo już mnie zaczynał, zaczynał wkurzać ten mój, bo się worki kończyły, albo ostatni worek, albo trzeba pamiętać, żeby pojechać po worki. I stwierdziłam, że nie, po prostu ten nie wyrzucam, ale po prostu do garażu i on będzie służył do odkurzania samochodu. A zamówiłam taki, um, taki bezworkowy, no z taką rączką stojący, bez, wiecie, no, pokażę Wam jak przyjdzie. E, to go zamówiłam i przyjdzie mi pojutrze. No, także fajnie, bo z pojemnikiem, wiecie, od razu pojemnik sobie wyjmujecie i wyrzucacie śmieci bez żadnych worków, się nie musicie bawić w takie rzeczy. E, no, także, także zobaczymy, jaki przyjdzie. No, dobra, to tyle. To ja się idę kąpać i jutro się połączę z Wami, pokażę Wam mm. bokiem teraz. No, lepiej już wyglądają, nie? No. Lepiej wyglądają. No, podoba mi się. A efekt, yy, efekt tego yy, botoksu? Zobaczcie, zmniejszyły się fajnie zmarszczki. A wiadomo, że jeszcze efekt będzie większy, no bo do czternastu dni tak naprawdę. Zawsze można sobie jeszcze, jeszcze zrobić, tak? Jeszcze jakby powtórzyć ten botoks, ale powiem Wam, że już widać efekty, więc fajnie, bo, bo się martwiłam, że, że będzie jak z dermapenem. Ale nie, efekt faktycznie jest po botoksie, natychmiastowy wręcz, bo już na drugi dzień był. Dobra, kochani, to tyle. Nie będę tutaj przedłużać i odezwę się do Was jutro rano. Mam nadzieję, że jutro już mi trochę te siniaki znikną, bo jutro mam zebranie w szkole. I chciałabym troszeczkę wyglądać w tych ustach. W miarę, chociaż w miarę. No ale zobaczymy. Wszystko okaże się jutro rano.
Tak wyglądają usta trzy dni po. To już jest trzeci dzień. No i muszę przyznać, że bardzo fajny efekt, tylko że wiadomo, no jeszcze te krwiaki są widoczne i tutaj to ciemne to są właśnie siniaki. O, widzicie? Ale ogólnie bardzo ładnie wyglądają, podobają mi się. Wiadomo, że to jeszcze nie jest efekt końcowy i pewnie jeszcze się ten kwas wchłonie, więc praktycznie nie będzie żadnej różnicy, jeżeli chodzi o moje usta, bo tak jest z tymi pierwszymi razami, ale gdyby takie zostały, byłyby fajne. Naprawdę, bardzo by mi się podobały. No, ale czekamy. <laughs> Jeszcze czekamy, natomiast już pomalutku, widzicie tutaj
Ten środek już zeszedł, już nie ma y, tych krwiaków, siniaków, zostało tylko po bokach. Pokażę Wam jeszcze tak, o, przy świetle dziennym. Bardzo mi się podoba, tylko chciałabym już, żeby było czyste, bez niczego, żebym mogła już je malować. A na razie no to używam tej maści arnikowej. No i tak to wygląda. Ale już są miękkie, tutaj tylko te boki są twardsze, natomiast już są miękkie, mm, mogę tak robić. No i generalnie już są takie bardziej nawet w uczuciu naturalniejsze niż były, bo wcześniej to były takie parówy twarde, a teraz już, no już to wygląda dużo lepiej. I zobaczcie jak z boku. Z boku tak. O. Więc też fajnie, podoba mi się, naprawdę jestem zadowolona jak na razie.
Zaczęło się <clears throat> śpiewanie ptaszków. Słuchajcie. <laughs> I w nocy to samo, jak mam okno otwarte, znaczy taki lufcik, nie? Zrobiony, to też tak pięknie śpiewają. Nad ranem, w nocy. Cały czas. O Jezu. Zobaczcie, co ja ze sobą mam. Cała woda do picia, ale biorę ten haskowir, więc muszę pić więcej płynów przy tym. A dzisiaj w ogóle fajna, fajnie się złożyło. O Jezu, czekajcie, zaraz wam powiem. Fajnie się złożyło, bo... A jeszcze muszę jechać zatankować. O kurde. Czy ja się wyrobię? A, spokojnie. Zaraz wam powiem. Najpierw pojadę na-, zatankować i jak się już zatankuję, to wam wszystko opowiem. O, słyszeliście? Już mi się właśnie <laughs> zapaliła kontrolka.
Wiecie, nad czym mi się, za czym mi się tęskni? Najbardziej za siłownią. A dopiero będę mogła pójść w sobotę albo w niedzielę.
Zrobiłam makijaż, wyprostowałam, o Jezu, tak. Wyprostowałam włosy, zrobiłam makijaż i Wam pokazuję usta. Tak wyglądają usta, bo już chcę zmontować vloga i pokazuję Wam, jak wyglądają po trzecim dniu. No, taki efekt jakby został oczywiście bez siniaków, no to by mnie zadowalał, bo są idealnej wielkości. Nie za duże, nie za małe.
Z boku też ładnie wyglądają. Mhm. Taki efekt zadowalający jest. No ale oczywiście czekamy, aż zejdą siniaki i krwiaki, bo tego jest sporo.
Dobra, wyjechałam już na prostą, więc mogę się do Was na spokojnie odezwać. Wczoraj sobie ugotowałam krupniczek z Thermomixa i powiem Wam, że bardzo Wam polecam. Przepyszny wyszedł. E, mega szybki, dwadzieścia minut. Potrzebne Wam jest skrzydełko z kurczaka, mm, filet z kurczaka i no i tyle, i warzywka, nie? Kasza. I słuchajcie, obrałam tylko i wyłącznie, do mnie to należało tylko obranie warzyw, nawet słuchajcie, i ziemniaków, ale nawet nie musiałam kroić na mega małe kawałki, tak jak to w zupie, tylko po prostu przedziabałam ziemniaka na pół, a on sobie już je rozdrobnił po swojemu i są takie jak, jak, jak w zupie. E, więc fajnie, bo nic praktycznie nie musiałam robić. No i słuchajcie, zjadłam sobie go dzisiaj na śniadanie. Bardzo dobry wyszedł, przepyszny, jak u babci taki krupnik. Naprawdę w ogóle te zupy e, to smakują jak babcine. Chociaż jedyna pomidorówka, jak u babci, nie smakuje jak u babci. To jest jedyna zupa, która mi w ogóle nie smakuje z Thermomixa. Natomiast inne kapuśniaki, żurki, właśnie ogórkowe, czy, czy, czy nawet ten, ten krupnik, to jak u babci, jak babciny, babciny krupniczek, więc bardzo dobry. No i dzisiaj zjadłam na śniadanie, bo powiem, że jakoś nie chce mi się z rana jeść. Zawsze mi się chciało. Do tej pory to miałam tak, że wstawałam bez problemu, jadłam nawet duże porcje. I teraz już rozumiem moją mamę, moją siostrę, że one zaczynają dzień od kawy. Co prawda ja kawy nie piję, ale szczerze nie wchodzi mi śniadanie i dzisiaj to tak na siłę zjadam ten krupnik. W ogóle tak na siłę jem te śniadania. Ostatnio. Wiadomo, w pracy no to już zaczyna mi się chcieć jeść i tak dalej, ale z rana nie chce mi się i dziwne, bo zawsze mi się chciało, a może to z wiekiem tak przychodzi. Dajcie znać, czy wy też tak macie, że kiedyś wam się chciało bardziej, a teraz mniej. E, czy jecie śniadania bez problemu i to takie duże porcje, bo ja nie, nie mogę. Jakoś dzisiaj zjadłam ten krupnik, bo jak pomyślałam o chlebie, to mówię, bułki. No więc tak, e, co miałam wam powiedzieć właśnie jeszcze? A, no, że jadę do pracy i słuchajcie, dzisiaj fajnie się złożyło, bo mogłam pospać dłużej. Pospałam sobie dzisiaj do siódmej. Zawsze wstaję w pół do siódmej, a dzisiaj wstałam sobie o siódmej. A dlaczego? A dlatego, słuchajcie, że e, podłączają nam internet, dopiero tam ogólnie jest odłączony internet teraz, bo trwają roboty i słuchajcie, dopiero o dziewiątej ten internet będzie podłączony. No i co? I dzięki temu do pracy zaczynamy o dziewiątej, a mamy liczone jak od ósmej. <laughs> Więc fajnie, bo mogłam sobie, wiecie, posiedzieć, znaczy posiedzieć, pospać. Pospać, na spokojnie wstać, zjeść, nie musiałam się spieszyć.
Jadę, a mi się już liczy czas pracy. <laughs> No, także zaczynamy od dziewiątej, no bo wtedy nam podłączam internet. Na razie jest odłączony. E, I co miałam Wam powiedzieć jeszcze? Mm, a, dzisiaj mam zebranie w szkole, więc... Nie, no powiem Wam, że ładnie to już wygląda, już coraz naturalniej. Tylko te krwiaki jakby zeszły, to już by było spoko. Ale wiadomo, że to jeszcze nie jest ten efekt, bo jeszcze, jeszcze one się zmniejszą. A szkoda, bo nie chciałabym. Ale no tak podobno jest z tymi pierwszymi razami, że ten kwas się szybciej wchłania. Tym bardziej chyba jak ktoś ma problemy z tarczycą, z tego co słyszałam, ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. A ja mam, także tak. E, dobra, kochani, to co? Jadę do pracy i odezwę się do Was. Chyba nie, czy będziemy kończyć już tego vloga? Wiecie co, chyba go zakończę, bo w sumie to obiecałam Wam, że nagram Wam w czwartek update'a, aktualizację, jak wyglądają usta. A dzisiaj jest już czwartek, więc tak, więc chyba zakończymy i odezwę się do Was, a czy odezwę się, nagram vloga już w weekend. W weekend już takiego domowego, będzie się więcej działo, bo już nie będę się skupiać tak bardzo na ustach, ale też po prostu będę się skupiać też na innych rzeczach, więc będziemy coś więcej robić, gdzieś może pojedziemy, no na pewno, chyba że będzie taka pogoda jak teraz widzicie, pada, więc to się nigdzie nie wyjdzie, ale jeżeli będzie ładna pogoda, to sobie gdzieś w weekend pojedziemy, może na obiadek, no zobaczymy. Także na pewno w weekend nagrywam, więc vlog będzie z weekendu, a na razie tego vloga już kończę. Chciałam Wam tylko tą aktualizację nagrać odnośnie ust. I co? I dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w... Czekajcie, tego vloga po... <clears throat> dzisiaj puszczę, albo jutro. Nie wiem, czy w sobotę będę puszczać jeszcze. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, nieważne, słuchajcie, tak czy siak do zobaczenia w kolejnym nowym odcinku. Pa, pa!